Liczba przeciwna to jest nic innego jak po prostu zmienienie znaku przy liczbie, przy czym dana liczba się nie zmienia. Czyli jeżeli mamy jedną drugą, to liczbą do niej przeciwną będzie ta sama liczba ze zmienionym znakiem z przodu, a przeciwną do minus 1 drugiej będzie z powrotem 1 druga. I teraz jeżeli mamy na przykład 3 piąte na minusie, to liczbą przeciwną do niej będzie ta sama liczba ze zmienionym znakiem, czyli z plusem, a odwrotnością do tej liczby będzie z powrotem minus 3 piąte. I teraz ważna jest rzecz. Jeżeli mamy jedną całą i jedną drugą i chcemy do niej przeciwną, wystarczy znak zmienić. Był plus, to będzie minus, czyli będzie minus 1 druga, czy 1 cała 1 druga. Nie trzeba tu włączać lub wyłączać całości, tak? A nie zamieniać na ułamek niewłaściwy, tak? I teraz z powrotem mamy to samo. I teraz jeżeli mamy na przykład minus 2 całe i 1 siódma, to przeciwna do niej będzie 2 całe i 1 siódma, a przeciwną do tej liczby będzie minus. Po prostu pamiętamy, że znak się zmienia, liczba się nie zmienia.